Polska Izba Gospodarcza Maszyn i Urządzeń Rolniczych jest organizatorem dwóch imprez targowych. Jest to wystawa AgroShow. Rolnicy bardzo chętnie na nią przyjeżdżają. I teraz jest to już impreza na skalę międzynarodową. Wystawa AgroShow była pierwszą w Polsce wystawą, gdzie oprócz maszyn na stoiskach można było zobaczyć również pokazy maszyn w pracy. Druga wystawa, którą organizujemy, to jest wystawa Zielone AgroShow. Wcześniej była to wystawa wędrująca po Polsce, pojawialiśmy się w regionach, gdzie dominowała produkcja mleka. Są głównie prezentowane maszyny do uprawy i zbioru zielonek. Początkowo, kiedy w 1999 roku po raz pierwszy była pierwsza edycja wystawy AgroShow, miała być to wystawa maszyn i urządzeń rolniczych. Natomiast z biegiem lat do maszyn, ciągników, ładowarek, kosiarek dołączyli wystawcy z innych dziedzin. Środki ochrony roślin, produkty proekologiczne, nawozy, pasze. I takim oto sposobem wystawa AgroShow jest wystawą kompleksową dla rolnictwa. Można zobaczyć na niej wszystko, co rolnik potrzebuje do swojego gospodarstwa. Staramy się o to, aby wystawy nasze były zawsze atrakcyjne dla zwiedzających. Na pewno większą atrakcją zawsze jest to, że wstęp na nasze wystawy jest bezpłatny. Pomagamy w dofinansowaniu grup zorganizowanych. Rolnicy bardzo chętnie przyjeżdżają.